Najgorszy tegoroczny zestaw według Piotera. Myślę, że powiedzieć coś innego niż to, co ja, bo myślę, że on, jemu też się nie podoba ten Harry Potter. Okej. Oczywiście powiem zestaw ze Star Warsów i jest to statek, nie pamiętam jak się nazywa, ale wiem, że ma w nim e, takiego małego białego droida i to jest jedyna fajna część tego zestawu, ale tak to mu się nie podoba.
Najlepszy tegoroczny zestaw według mnie.
Gratulacje, Piotrek, tam było najgorszy, nie najlepszy zestaw. To pytanie zostaje nieważne.
Najlepszy G W P zeszłego roku według Piotera, myślę, że to jest albo dynka, albo... no nie no, miecz Luke'a Skywalkera, to na pewno.
Najlepszy G W P z zeszłego roku, no tu nie może być inaczej oczywiście, miecz Luke'a Skywalkera, który był dodawany do barki Jabby.
Ulubiona minifigurka Piotera z tej najnowszej serii minifigurkowej, oprócz oczywiście Wolfpacka, jest to Steampunkowiec. Myślę, że to najbardziej, chyba że piratka. Dobra, nie, zmiana. Zmieniam na piratkę.
Moja ulubiona minifigurka z najnowszej serii kolekcjonerskiej, oprócz oczywiście Wolfpacka, to kwatermistrz piracki, a właściwie piratka, po prostu.